Ja lubię... Jeszcze raz, wróć tu z powrotem. Witajcie. Wielu z Was prosiło mnie w komentarzach, żebym zrobił deser zabajone. A wiecie, że ja lubię spełniać Wasze życzenia? Oto jest deser zabajone. Dzisiaj zrobimy właśnie ten deser. Uwierzcie mi, jest naprawdę smaczny. Do miski, która będzie mi pasowała do umieszczenia nad parą, wrzucam żółtka. Do tego wsypuję cukier. Wymieszam teraz trochę. Utrę. Taki robię kogiel-mogiel. Do tego dodam 100 ml śmietanki. Stawiam już na parze. Woda niech nam delikatnie się gotuje, bardzo delikatnie ogrzewa miskę. Jeszcze jeden najważniejszy składnik naszego zabajone. Bardzo dobre, wytrawne białe wino. Lampka, myślę, że wystarczy. I teraz już cały czas delikatnie podbijamy. Jak zobaczycie, że zaczyna gęstnieć, to wtedy będziemy ubijać bardziej energicznie. Zobaczcie, masa się bardzo ładnie napowietrza. Masa już zgęstniała ładnie. Zrobił się naprawdę taki fajny, gęsty sos, ni to luźniejszy krem. Jeszcze tylko odrobinka cynamonu i kilka kropli soku z cytryny. Mogę przygotować owoce i wlejemy wtedy nasze zabajone na świeże owoce. Ja zrobię sobie miks malin, borówek i truskawek. Dodatkowo użyję ciasteczek jaglanych. Jeżeli w naszej rodzinie są seniorzy, którzy mają problem z gryzieniem, to może nie uszczęśliwiajmy ich na siłę i nie dodawajmy do ich porcji ciasteczek, które są twarde i chrupiące. Teraz czas na sos zabajone, krem zabajone. Kogiel-mogiel to jest jeden z deserów, który przypomina mi smak dzieciństwa. No zabajone to jest taka bardziej wersja dla dorosłych, a ciekawy jestem, co wam się kojarzy z dzieciństwem, jakie smaki się wam kojarzą. Napiszcie proszę do mnie, może coś wymyślimy. Do dekoracji użyję listków mięty bio i jeszcze po jednej malince na wierzch. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
A jak smakuje, to będziecie sobie musieli zrobić w domu, żeby się przekonać. I oczywiście jak zrobicie w domu, zróbcie zdjęcie, wrzućcie na Instagram, oznaczcie hashtag Kuchnia Lidla. Ja sobie pooglądam, jakie cuda wy zrobiliście w domu. No i jeszcze zapraszam was, żebyście zerknęli, co słychać u Kingi. Kinga robiła jeden z deserów swojego dzieciństwa, budyń z jabłkami. Obejrzyjcie, naprawdę warto, to jest fajny przepis. Ja idę za chwilę robić kawę i jeść deser, a my widzimy się poniedziałek, środa, piątek, 16. Do zobaczenia. Cześć!